Robiąc te dwa ćwiczenia, osiągniesz większość efektów treningowych. Te dwa ćwiczenia zaangażują niemalże całą górną część Twojego ciała. Progresując w tych ćwiczeniach, będziesz budował zajebistą formę. Te dwa ćwiczenia to podciąganie i pompki. Big, oh yeah, bitch, oh yeah. Widzicie, dojebałem. Na czym dojebałem? Przede wszystkim na podciąganiu. Tak naprawdę większość mojej formy bym miał zrobioną na podciąganiu. Bo podciąganie to jest dla mnie główne ćwiczenie. Angażuje większość partii, większość mięśni, partii mięśniowych górnej części ciała. Angażuje biceps, angażuje mięsień ramienno-promieniowy, angażuje nawet w górnej części, angażuje triceps, angażuje tył barku, angażuje czworoboczny, zwłaszcza czworoboczny dolny. Nawet jak złapiesz podchwytem, to ci angażuje klatkę. Angażuje przedramię. Angażuje brzuch. Uważam, że podciąganie to jest najlepsze ćwiczenie, jakie możesz robić. A podciąganie, jedyne czego wymaga, to drążka. Masz drążek, możesz katować podciąganie, możesz zrobić większość formy na samym podciąganiu. Jeśli połączysz to jeszcze z pompkami, to dojedziesz jeszcze przód barku, jeszcze bardziej klatkę piersiową, jeszcze bardziej triceps. Już naprawdę, robiąc te dwa ćwiczenia systematycznie, będziesz budował dobrą formę. Jeśli nie potrzebujesz takiej różnorodności, uważam, że różnorodność, zwłaszcza na początku, nie jest korzystna. Dlatego, że robiąc dwa ćwiczenia, dużo łatwiej jest wpaść w rutynę, wykreować sobie nawyki i też polubić te ćwiczenia. Jeśli polubisz te ćwiczenia, poczujesz, że faktycznie robisz ten ruch już któryś raz i że czuję coraz lepiej, coraz lepiej wykonuje się to ćwiczenie. Jeszcze masz tyle możliwości progresowania technicznego. Możesz na przykład na pompkach, możesz złapać bardziej szeroko, bardziej wąsko, możesz złapać też bardziej na triceps, zbliżyć ramiona tutaj. Możesz też złapać bardziej na górę klatki, trochę się wychylić. No możliwości progresji są naprawdę niesamowite, tak samo z podciąganiem. Chwyt młotkowy, chwyt bardziej nachwytem, szeroko.
I też technicznie możesz się skupiać, izolować na przykład przy podciąganiu podchwytem, możesz bardziej skupiać się na bicepsie, możesz skupiać bardziej się na najszerszym. Te ćwiczenia są naprawdę niesamowite. Nie potrzebujemy nie wiadomo czego, za bardzo w tych czasach jest tendencja do komplikowania. Lepiej postawić na bazę, wykreować sobie bazę. Jeśli już faktycznie to polubisz, czujesz, że sprawia Ci to przyjemność, satysfakcję, jeśli zauważasz progres, a na pewno zaczniesz zauważać progres. Nie jest to tak. Właśnie o to chodzi, żeby postawić na systematyczność i patrzeć długofalowo, bo kreowanie sylwetki nie jest czymś, co potrwa dni albo tygodnie. Są to prędzej miesiące albo nawet lata, więc lepiej stworzyć to na przykład pod względem tego, żeby dawało to satysfakcję i przyjemność z dnia na dzień. Żeby nie ciągnąć tylko dlatego, że a tak jest najbardziej optymalnie, a tak pod efekty końcowe, pod moją wymarzoną sylwetkę to i to powinienem robić. No bo wtedy jest dużo mniejsza szansa, że faktycznie dokonasz czegoś takiego, jeśli będziesz patrzył tylko na ten końcowy wynik i jeszcze starał się tak ambitnie od razu do wszystkiego podchodzić na 100%. Lepiej progresować, zwiększać poprzeczkę stopniowo. Więc polecam spróbować te dwa ćwiczenia. Polecam wytworzyć sobie rutynę. Na przykład robisz te ćwiczenia co drugi dzień. Nawet możesz zacząć od jednej serii, dwóch serii. I stopniowo, stopniowo, stopniowo. A zobaczysz, efekty będą przychodzić i też będziesz czuł się lepiej. Staraj się skupić na pozytywnych efektach, takich bardziej natychmiastowych. Na przykład o tym, że zrobisz jedną serię, patrzysz, czujesz się lepiej. Byłeś zmęczony podczas serii, ale teraz nagle masz wyrzuty pozytywnych energii, endorfin. Jeśli będziesz skupiał się na ruchu, na podciąganiu, to zauważysz, że faktycznie coś można w tym polubić. Robiąc to systematycznie, polubisz to ćwiczenie, a uważam, że podciąganie i pompki to są ćwiczenia jedne, które można najbardziej w sumie polubić z wszystkich ćwiczeń na siłowni, przynajmniej moim zdaniem. Bo są one bardziej ciekawe, masz wiele możliwości jak ruszysz. Nie jest to typowo ruch z punktu A do punktu B, bo możesz kombinować. Możesz się cieszyć procesem, co jest najważniejsze.